Sprawdzać już za chwilę, a tymczasem, panie i panowie, przygotujmy się do powitania zawodników Tour de Pologne. 1900 metrów, 1800 metrów do mety. To już jest pełen gaz, 70 km na godzinę, tam już analizuję. Tam ekipa Decathlonu z przodu, ekipa Decathlon AG2R La Mondiale. Kogoż oni tam mają w swoich szeregach? Zaraz to sprawdzimy. Team Decathlon, gdzie oni są? Tam jest Sam Bennett, tak jest, Irlandczyk, który wczoraj był drugi. Oni będą starali się Sama Bennetta i zgarnąć etapowe zwycięstwo w Katowicach.
Kilometr 300 metrów do mety.
Kilometr 300 metrów do mety, a zatem Decathlon z przodu i Sam Bennett z przodu, ale jest też Alpecin, no i jest też biała koszulka. Jest Diego Ulissi gdzieś tam wysoko. Co tu się będzie działo? Ostatnie metry do mety, ostatnie metry do mety.
Ostatnie 1000 metrów, proszę Państwa.
1000 metrów do mety, kochani, za chwileczkę wielki finisz, prosimy niczego nie wystawiać poza barierki ochronne. Chowamy dłonie, chowamy chorągiewki. Uwaga, uwaga, kulki, które tam są również, proszę się odsunąć od barierek. Odsuwamy się od barierek, bo za chwilę 70 na godzinę i kilkudziesięciu zawodników wpadnie na kreskę. Jest Visma, jest Olav Kooij, jest Olav Kooij, jest Sam Bennett.
800, 700 metrów.
Czy to będzie podium takie jak wczoraj? Mamy dwójkę kolarzy w żółtych koszulkach Visma, Lease a Bike.
Już za chwilę ich zobaczymy, proszę Państwa.
No i mamy ich, kochani, mamy ich! Wielki doping na mecie w Katowicach. Za chwilę idzie Olav Kooij, tak jest, żółta koszulka, jest Sam Bennett. Ostatnie metry, no i wielki kolarski finisz na mecie w Katowicach. Jest Red Bull Bora Hansgrohe, jest Olav Kooij, jest Sam Bennett. No i kto będzie pierwszy? To już są ostatnie metry tego kolarskiego pościgu. 200 metrów do mety!
Soudal Quick-Step pierwszy w Katowicach.
Fantastyczny finisz Tima Merliera. Olaf Kooij trzeci, Sagan jest drugi. Co za finisz w Katowicach. Nieprawdopodobne emocje, a zatem Tim Merlier zgarnia kolejny etap Tour de Pologne. Przed rokiem pokonał w Poznaniu i w Krakowie. A na naszym turze dokłada jeszcze jeden etap. To miasto, jeszcze jedno miasto, czyli Katowice. Tim Merlier.
Okrzykiwany dzisiaj podczas prezentacji zawodników, witany przez kibiców od wzięcia się przepięknym finiszem, ale proszę Państwa, zapraszamy Was pod strefę dekoracji, bo tam za kilka chwil zobaczymy tych najlepszych na podium i wspólnie z nimi będziemy celebrować. Do usłyszenia za chwil kilka.
Zapraszamy pod środek do sceny dekoracyjnej.